Cześć, kto tak mruży oczy? Kto tak mruży oczy? Od słońca, słoneczko świeci, tak? Słoneczko świeci. Psiokulary trzeba kupić, tak? No psiokulary trzeba kupić Sushiemu. Nie przejmuj się, pani też nie ma, zostały w Łodzi, wiesz? No. Dzisiaj mamy piękne słoneczko. Witajcie w nowym vlogu. Może tak wyjdę. Szrazi, słuchajcie. Lew montuje taczkę. No i co, udało się?
Nie.
Pokaż. <laughs> Za waszym poleceniem do wywożenia liści kupiliśmy taczkę. A pan ci nie udzielił wskazówek, jak to <laughs> zmontować?
<laughs> Nie.
Mhm.
Czekaj, no.
Mhm.
No niby to jest proste, tylko jak zrobię...
No bo to nie tak, patrz, musisz... Włóż koło. Teraz ja zrobię tak.
No.
I z tamtej strony musisz nakręcić.
No.
Weszło tam.
No właśnie nie wiem, to będzie miało luz teraz, wiesz?
A nie ma jeszcze pomiędzy tutaj tych nakrętek?
No właśnie.
Nie, nie będzie miał, bo to się... Pokaż. To się nie ściaśni, jak przykręcisz? Tak, to się powinno przykręcić, Lewek.
Nie wiem, słuchaj. Nie.
Tak. O, z jednej, teraz z drugiej przykręć. Jeszcze ci zostało kółeczko jedno, nakładka tu.
No nie, ale zobacz, koło tak mi się rusza.
No czekaj, trzymaj to. Trzymaj.
No działać działa, ale to nie znaczy, że jest dobrze zamontowane.
No ale co, co to przeszkadza, że się ten...
Do twarzy ci. <laughs> Terenowa.
A czemu taką uszkodzoną kupiłeś brzydką? No zobacz. Sushi!
O, Jezus Maria. No pięknie.
Działa! I całkiem jest zwrotna, bardzo dobrze się prowadzi.
To nie za duża, nie?
Taka chyba standardowy rozmiar, ja nie wiem. Patrz, tak jak laski z takimi drobinkimi wózkami dla dzieci pozują na Instagramie.
Ja mam dobrze. Sushi, chcesz pojeździć w czapce?
<laughs> Nie. Czekaj, daj ją tutaj na chwilę, muszę jeszcze dwie śrubki dokręcić.
Nie no, serio, dobrze się tym jeździ, spróbuj sobie.
Poprawię się. Jest sztosik, co?
Mhm.
Jest najnowszy model, brand new.
To jest bluzopłaszcz.
Przepraszam. Bluzopła. O, bluzopła. Jest długi.
No to jest prawdziwy bluzopłaszcz.
Prawdziwy bluzopłaszcz, no. Tak.
No on też jest uniseksowy.
Bardzo. Jest nasuwaczek.
Z takiej grubej bawełny.
Z grubiutkiej bawełny. Nie, to jest sztosik. O.
I to jest też takie długie, że dla dziewczyn to może być sukienka latem do gołych nóg, jak się zrobi ciepło. No to jest ten sam, <laughs> ten sam fason co naszych bluz, tylko zapinany na zamek. I wtedy to macie taką bluzą, sukienką, płaszczyk.
Tunikę. O.
Pięknie lew posłyszysz, ostrość traci aparat, jak tak pięknie.
No dobrze, ale może ty przymierz, co?
No to jutro, dzisiaj ty możesz <laughs> chodzić, jutro ja...
<laughs> Nie!
Ja dzisiaj...
Słyń.
Ja dzisiaj mam swoją bluzę. Hmm?
Wygląda to...
Super.
Mówicie mi, że jestem na kwarantannie w ciąży, więc trochę wciągnę brzuszek.
Mm.
Tak to wygląda, słuchajcie.
Super. O Jezu, a sushi jak padł, zobacz.
Sushi.
Sushi padł.
Sushi padł.
Ja, słuchajcie, robię tutaj mięsko w sosie pomidorowym w krokpocie, ale dopiero wrzuciłam, także jeszcze. A tutaj grzeję rosół. Też ja zjem resztkę naszego rosołu, ale zję coś innego, co wam pokażę dzisiaj. Więc tutaj jest resztka mojego pysznego rosołu. I taki to dzisiaj będzie obiad. Dzisiaj jakiś ciężki dzień jest, nie sushi?
Tak, niby słoneczko, ale tak... Boże, to...
Ale ja myślę, że to jest, wiesz co, dlatego, że ta pogoda jest taka dziwna, że jednego dnia jest piętnaście stopni, a drugiego dwa. To też jakiś ten biometr jest niekorzystny i...
Niekorzystne. Cały czas się przyglądam, ale już mnie nie pokazuj, bo trochę się wstydzę swojego wyglądu.
Dlaczego?
No bo tak jestem po pierwsze potargany, no bluza to jest...
Super ta bluza.
Bluza to jest sztos. Muszę zadzwonić do Gałgana, żeby mi też wysłał, bo...
Bo to moja.
Bo wysłał tylko jedną.
No super, bardzo ci pasuje. Ja cię lubię w ogóle w takich dłuższych rzeczach.
Fajnie, nie?
Tak jak masz taki dłuższy płaszcz czy kurtkę, to tobie ładnie jest w takich dłuższych rzeczach. Podoba mi się.
A tobie też będzie pięknie.
No.
No dobra, już koniec. Lwa modela. Ja się wstydzę. <laughs>
<laughs> Mój obiad. Lwa obiad.
Mm. Aha. Mm. Łąka, bo. Ciebie jest ten.
To jest deser z Biedronki, jaki wylosowałam.
Ach. Deser mleczno-migdałowy, mleczno-czekoladowy z migdałami.
Pokażemy. A to jest sernik z czekoladą.
Mhm. Wymienimy się, jak będzie to.
No, możemy zjeść po pół, jak chcesz.
Dobra.
Bo te są chyba dwa, czy te są dwa? Jakieś, no.
Te są dwa. Seniory.
Czyli dzisiaj, dzisiaj deser z Biedry. Zaraz wam damy znać, czy dobry. No i co?
Hmm.
Wygląda całkiem...
Pachnie nieźle.
Twoje wygląda jak tiramisu trochę. Może być?
Trochę tak smakuje, nawet lepiej.
Tak?
<laughs>
Mm, zobaczcie, w takim słoiczku.
Naprawdę świetne. A ile to kosztowało?
trzy złote? trzy dziewięćdziesiąt?
Mm.
Coś takiego. Nie wiem, pierwszy raz to widziałam.
Naprawdę świetne.
Nie wiem, czy to jest nowość, czy to może jakiś jest świąteczny teraz. Mmm. Mm.
Mm. No zaraz się wymienimy.
Uj.
No.
Mhm.
Mm. Mm.
Naprawdę to smakuje jak tiramisu, tylko bez kawy.
Mm. Moje trochę lepsze, nie?
Mhm. Ale to moje też mi bardzo smakuje.
No a to ciasteczko, no wiecie.
No. Może ci bardziej smakuje.
Boże, ty już tyle zjadłaś?
Jedną łyżeczkę wzięłam.
No jedną łyżeczkę. Chyba chochle.
Widzicie, jak on mi wylicza. Wszystko mi wylicza.
Ja ci wszystko wyliczam.
No jeżeli chodzi o jedzenie i na przykład slajsy pizzy, to bardzo.
Slajsy pizzy to ja muszę wiedzieć, ile mogę zjeść. Znaczy ja wiem, ile chcę zjeść i ty się możesz albo dostosować, albo dostać swoją.
<laughs> Zawsze muszę się określić przed jedzeniem pizzy, ile zjem.
Mhm.
Nie ma wyjątku.
Mm.
Całkiem spoko to jest.
Pizzy nie może zabraknąć.
Może być ten deserek. Tylko faktycznie lwa lepszy.
Pyszny.
Pyszny.
Mhm.
No to masz jeszcze jeden, a jeden jest z czym? Z owocami leśnymi, tak?
Mhm.
No to tak, tak wiedziałam, że nie będziesz chciał z owocami.
Mm. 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 Mm.
Mhm, jak lew tak deserek pożarł, to musiał być dobry. Jeszcze chciałam wam tylko zrobić update z naszej spiżarni, którą już wam kiedyś pokazywałam, bo kupiłam sobie takie śmieszne pojemniki. One tu trochę nierówno stoją, bo tam muszą jedne głębiej wchodzić, ale to nieważne. I zobaczcie. One są przezroczyste, z boku tutaj widać, tylko muszę jeszcze usuwać te y, naklejki, ale już mi się dzisiaj tego nie chce robić. Zejdzie. Nie. Muszę je majonezem nasmarować, to jest wasza rada i to zajebiście działa. Jeżeli potrzebujecie zdjąć jakąś naklejkę, na przykład z T K Maxa, to majonez jest super. I tutaj jak widzicie, one też mają takie na przykład wywietrzniki, że można zostawić otwarte albo zamknięte. Oczywiście całe to się z góry otwiera, więc można to umyć i, i napełnić na przykład. I tutaj, o, widzicie, sobie otwieracie i na przykład jest makaron, ziemniory, warzywa, tutaj mam włoszczyznę. O, i tak sobie tutaj wszystko zapełniłam i w ten sposób w ogóle mam teraz dużo więcej miejsca na różne rzeczy. Tutaj jak widzicie, tu mam w takich pojemniczkach z Ikei, tutaj na przykład mam leki, tutaj mam jakieś pomidory, puszki. Tu jest taki koszyczek, w którym trzymamy pieczywo. Tu jak widzicie mamy chleb tostowy, tortille, jakieś tego typu rzeczy. Tutaj mamy wszystkie jakieś słoiki, przetwory, puszki. O, i tutaj jest um, y, też taki pojemnik, w którym są różne takie lepkie, czy tam tłuste, czy otwarte rzeczy. A tutaj na jakieś kartony, tu jakieś jedne chipsy stoją. Tutaj por biedny leży w miseczce. Jutro będę robić rosół znowu, więc go zużyję, także chwilowo. Tutaj mamy mikrofalę, lodówkę, o. I tak to wygląda i od razu jakoś tak jest wszystko ładniej poukładane i widzę wszystko, co mam, bo nie mam już co, to jest całe nasze miejsce na przechowywanie jedzenia, owoców, warzyw, wszystkiego, co, wszystko co mamy, oprócz rzeczy, które mieszkają w lodówce. Także zobaczcie, od razu jakoś tak fajnie i przejrzyście to wygląda. Tutaj jest ta moja drukarka Do, do etykiet, Dymo się nazywa. Niestety poprzednia się zepsuła, więc musiałam kupić nową, także nie wiem, czy wam polecać, czy nie, ale fajnie drukuje etykiety. O, takie na przykład łatwo się to robi, także tak to wygląda. I jeszcze Wam pokażę, kupiłam sobie taki organizer do szafki, który właśnie teraz włożyłam na talerze, także jeszcze Wam pokażę, jak tam się to zmieniło. A tak wygląda spiżarnia. Ok, i tu jest ta szafka, w której trzymam talerze i kubeczki. I te duże, których najczęściej używamy, sobie stoją tutaj. Te mniejsze i spodeczki włożyłam na górę. A tutaj miseczki, taki to jest y, serduszko, on jest żaroodporny. I kubki, filiżanki sobie mieszkają tutaj. A to dlatego, że jak one stały w stosach i chciałam, wiecie, jakiś na przykład duży wyciągnąć spod stosu małych talerzy, to było mi mega niewygodnie. A teraz mogę po prostu sobie, wiecie, tak wyciągnąć i włożyć. I myślę, że to będzie dużo wygodniejsze i nawet spoko to wygląda. Także o, jeszcze taka na koniec mała organizacja w szafce z talerzami. Jakbyście potrzebowali, to polecam Wam. Znajdziecie, są różne plastikowe, drewniane, najróżniejsze. I pokrywki też na przykład można sobie tak w ten sposób. O. Hej, hej, a więc witajcie wieczorem.
Bo myślałem, że dopiero się witasz.
<laughs> Zobaczcie, jaki sushi padnięty śpi z panem. Co jest sushi? No, sushi padł. Tak, o kolek.
Cóż i padnięty, tak.
Sushi padnięty. A my, słuchajcie, już na dzisiaj kończymy dzień. Ja wszystko tutaj wysprzątałam jeszcze. Moje mięsko. Jutro będę robić taką e, fajną zapiekankę z... E, Boże, jak to się nazywa? Z pire i z parmezanem. A tutaj się e, mięsko gotuje. Jeszcze ma dwie godzinki. Co jest z tym aparatem? Dlaczego on nie chce tak ostrości złapać? A słuchajcie, zostawiłam sobie te pojemniczki po ciastach, które dzisiaj jedliśmy. I to będzie taka fajna podstawka do łyżki zawsze jak mieszam. To nie mam co z nią robić, a nie chcę mi się brudzić talerzyka, więc stwierdziłam, że o, sobie zostawię. Tutaj też dwa słoiki mam umyte, bo słoiki zbieram, bo na pewno w tym roku będę robić pomidory i inne przetwory, chociaż zobaczymy, jak to będzie i kiedy, bo oglądaliśmy właśnie w T V N dwadzieścia cztery e, no, kilka różnych programów o, o obecnej sytuacji i większość osób mówi, że skoro w Chinach to potrwało dwa trzy miesiące, to u nas pewnie podobnie, więc hmm, jeszcze chwilę przed nami. Bo u nas ile? Pierwszy pacjent był czwartego marca, no to jeszcze nawet miesiąc nie minął, także
Mhm.
Także trzeba się przygotować na to. Ja zdjęłam ten duży obrus i włożyłam do namoczenia, do powielacza na noc. Zobaczymy. Mam nadzieję, że może mi się to jakoś ładnie dopierze. Także w miarę tutaj wszystko ogarnęłam. Mam, słuchajcie, pozmywane i pochowane wszystko z suszarki do szafek. Także mogę się oddać dzisiaj relaksowi, bez relaksowi i oglądaniu YouTube'a, bo już bardzo dużo mam zaległości, bardzo wielką ochotę mam na YouTube'a, a nie wiem ile dni nie oglądałam.
Relaxation?
Więc zamierzam się udać na górę, zadzwonić do mamy. To nasz rytuał codzienny, że dzwonię e, po wiadomościach do mamy i tak, i sobie coś obejrzę na YouTubie. I może jeszcze sobie zrobię jogurt z migdałami, z miodem, bo to ostatnio taki mój, znaczy zawsze lubiłam, ale ostatnio jakoś tak bardzo lubię, więc to tyle, kochani. Żegnam się z wami, bądźcie bezpieczni, zostańcie w domu, bądźcie zdrowi, uważajcie na siebie
Stay at home. Ha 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 ha.
i trzymajcie się ciepło i widzimy się jutro.
Trzymajcie się ciepło, bardzo, bardzo ciepło.
A jutro ma być pięknie i będziemy robić porządki.
Będziemy home.
<laughs>
Nie będę śpiewał, nie.
Ale śpiewasz.
No i już kończ.
Alef jutro zrobi trening od rana ze swoim nowym workiem.
Papa, buziaczki.
Tak?
Zrobię już dzisiaj, miałem zrobić, ale byłem taki padnięty, że poszedłem spać.
No właśnie. Więc zabierz jutro Sushiego też, żeby potrenował z tobą.
Dobrze.
I kota.
Już będzie się bał.
No dobra. To my się żegnamy i widzimy się jutro. Jutro ma być pięknie i ciepło, ma być siedemnaście stopni, także trzymam kciuki, żeby tak było. No dobra, to buziaki, widzimy się jutro.